Kolejnym ustawieniem kompleksu biodrowo-lędźwiowego, które musimy brać bezwzględnie pod uwagę przy doborze planu treningowego, jest tyłopochylenie miednicy. Jest to dysfunkcja trudniejsza do zdiagnozowania, trudniejsza do osiągnięcia celu, jakim jest symetria. Tyłopochylenie miednicy. Dużym ryzykiem jest tutaj uszkodzenie mięśni kulszowo-goleniowych w przypadku osób, które trenują przyspieszenia, sprinty czy też piłkarzy. Natomiast na to ustawienie miednicy również mamy przygotowany plan treningowy, który wyeliminuje nam błędy motoryczne i doprowadzi do pełnej symetrii ciała.
Analizując tyłopochylenie pod kątem napięć mięśniowych, należy największą uwagę zwrócić na osłabiony mięsień wielodzielny, osłabione mięśnie pośladkowe, jak i mięśnie brzucha, skośne oraz mięsień poprzeczny brzucha. Nadaktywnymi natomiast będą mięśnie grupy kulszowo-goleniowej.
W progresywnym doborze ćwiczeń pod dysfunkcję tyłopochylenia miednicy zaczynamy od ćwiczenia, którego celem jest uzyskanie pełnego wyprostu w stawie kolanowym, mające na celu przeniesienie napięcia z mięśnia tylnej części uda na mięsień wielodzielny, gdzie kluczowym elementem jest zachowanie naturalnych krzywizn kręgosłupa przy maksymalnym wyproście stawu kolanowego.
Dla osób bardziej zaawansowanych, które mają problem z tyłopochyleniem miednicy, proponujemy przysiad ze sztangą trzymaną z przodu. Takie ustawienie obciążenia wymusza nam neutralne ustawienia wszystkich krzywizn kręgosłupa oraz przenosi napięcie na przednią stronę uda, czyli antagonistę mięśni nadaktywnych kulszowo-goleniowych. Przy tyłopochyleniu warto wykorzystywać takie ćwiczenie jak przysiad ze sztangą nad głową, gdyż to ćwiczenie wymusza podniesienie ogólnego środka ciężkości, które wpływa na większą aktywację mięśni centrum.